Chodź, chodź! Chodź, chodź! No chodź. Chodź, chodź.
Witam Was z Wielkopolski. Jesteśmy w Borkach, gdzie prowadzona jest wzorcowa hodowla Aberdeen Angusa. Będziemy towarzyszyć członkom spółdzielni A G Hodowla w codziennych pracach i obowiązkach. Dowiemy się, jak utrzymywane są zwierzęta, prowadzona jest selekcja bydła, rozród, żywienie i profilaktyka, jak w praktyce wygląda dobrostan bydła mięsnego. Właściciele wprowadzą nas w tajniki hodowli i opasu tej znakomitej rasy bydła, z której steki są cenione na całym świecie. Zapraszam serdecznie do śledzenia cyklu odcinków o A G Hodowli. Magda, opowiedz mi, jak to wszystko się u Was tutaj zaczęło.
Nasza historia rozpoczęła się w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie grupa rolników powołała spółdzielnię. Wspólnie wydzierżawili kompleks obór i przylegające do niej pastwiska i zajęli się profesjonalnie hodowlą bydła mięsnego.
Od kiedy w gospodarstwie jest Angus?
Angus pojawił się w dwa tysiące dwudziestym roku, a wcześniej, y, mieliśmy krzyżówki międzyrasowe.
Mhm. I co jest teraz? Jak to wygląda?
W obecnej chwili trzydzieści procent naszego stada to już czystorasowy angus. Pozostałe sztuki kryjemy wypierająco, również angusem.
Co jest Waszym kluczem do sukcesu?
Ludzie. Współpraca, zaangażowanie w realizację zamierzonych celów.
Bardzo się cieszę, że będę mogła tutaj z Wami być. To co? Idziemy oglądać?
A rzeczywiście, zapraszam!
Dzień dobry. Zbyszek Woda.
Dobrze.
Robert, Michał Otręby.
Okej.
Sławek na miejscu, prace bieżące.
Jesteśmy na pastwisku, ze mną Andrzej Bączyk, członek zarządu oraz kierownik produkcji zwierzęcej. Witam.
Witam.
Widzę, że przygotowujemy się tutaj do jakichś zabiegów. Mamy za sobą poskrom. Co tu będzie się jutro działo?
Na jutro jesteśmy przygotowani na badanie tych sztuk na cielność plus wiosenną profilaktykę.
A więc znajdujemy się dzisiaj na jednych z naszych łąk, gdzie mamy czyste stado Aberdeen Angusa i dzisiaj przypada właśnie dzień badana na cielność. Zarazem, żeby tych krów nie męczyć, za jednym razem badamy na cielność, wykonujemy wszystkie zabiegi profilaktyczne wiosenne, włącznie z zakładaniem kolczyków, jeżeli zgubią, czyli tak zwane duplikaty.
Jest ze mną Sławomir Koźmiński, lekarz weterynarii obsługujący stado A G Hodowli. Panie doktorze, niech pan opowie o rozrodzie w tym stadzie. Jak to wygląda?
No, jesteśmy na stadzie Aberdeen Angusa, jednego z najlepszych, o ile nie najlepszego w, w naszym kraju. E, mamy tutaj dwa sezony rozrodowe, każdy obejmuje sześćdziesiąt pięć dni. E, tyle chodzi byk z krowami. Na jednego byka przypada czterdzieści krów, jest to stosunkowo intensywny e, rozród. Tak jak wspomniałem, mamy dwa sezony, każdy sezon trwa dwa miesiące. Za ostatni rok, jeżeli chodzi o skuteczność, skuteczność uzyskiwanych ciąży, wynosi to około dziewięćdziesiąt trzy procent.
Jakie spotykamy tutaj problemy w rozrodzie?
Stado od kilku lat prowadzi intensywny program profilaktyki w zakresie chorób zakaźnych. Mam na myśli tutaj I B R, B V D, choroby beztlenowcowe. Pod kontrolą mamy także zespół biegunkowy cieląt oraz syndrom oddechowy. Prowadzimy na bieżąco monitoring zakaźny, i który sprawdza jakby obecność przeciwciał, przez co jakby wiemy, czy efektywność naszych szczepień jest wystarczająca, czy nie. Za ostatnie trzy lata, nie wiem, czy naliczę pięć przypadków klinicznych, gdzie trzeba było używać chemioterapeutyków. W dużej mierze rozwiązujemy nasze problemy, bazując na profilaktyce i regularnych badaniach laboratoryjnych.
Jest ze mną pani doktor Agnieszka Senftleben z Technikum Weterynaryjnego w Powodowie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pani doktor, niech pani opowie o współpracy pomiędzy A G Hodowlą a szkołą. Myślę, że układa się to całkiem ciekawie, jeżeli chodzi i o studentów, i o samą szkołę.
Zespół Szkół Rolniczych i Technicznych w Powodowie imienia Hipolita Cegielskiego ma podpisaną umowę z A G Hodowlą i praktycznie zajęcia praktyczne odbywają się cyklicznie co tydzień. Dla naszych uczniów jest to bardzo, bardzo przydatny dzień praktyk. To są uczniowie klas starszych, czyli oni już muszą mieć pewien zasób wiedzy teoretycznej.
Stosujecie takie pionierskie rozwiązanie. Opowiedz mi proszę, jak to wygląda w przypadku porodu, co się dzieje po kolei z cielęciem.
A więc tak, jak przychodzi pracownik, obojętnie jaki, i zauważy, że mamy świeżego cielaka, świeżo urodzony jest, po porodzie jest wszystko w porządku, mama go liże, pozna jego zapach, bierzemy go i żeby nie tracić jego wartości odżywczych, żeby on nie tracił energii na osuszanie, dosuszamy lub suszymy cielaka.
Mhm.
W tym momencie jest brany od mamy, najpierw jest ważony, później idzie do suszarki, jeden z pracowników suszy, w tym momencie drugi wypisuje kolczyk z numerem matki, płeć cielaka, wagę plus datę wycielenia z tyłu na kolczyku.
Mhm.
Po etapie suszenia jest cielak zabezpieczany w kolczyk, pępowina i szczepionka donosowa i jest suchy cielak oddany mamie pod opiekę.
Pępowina też. Mhm. I ona, i ona nie ma wtedy problemu ze zmianą zapachu, przyjmuje go bez problemu?
Nie było, nie było żadnego problemu. Suszarka nie zmienia wpływu i opieki matczynej, którą i więzi, którą krowa nawiąże z cielakiem.
Mhm.
No tak mamy cykl ustawiony, że tak powiem, krycie haromowe i sezon wycieleniowy. No i po prostu w ten sposób wzmacniamy te cielaki odpornościowo.
Mhm. Odporność. Mhm. A jeżeli chodzi o szczepienia, na co, na co zabezpieczacie?
Przede wszystkim w pierwszej dobie na choroby płucne.
Mhm.
I'm an expert for beef cattle, for different races, but uh, really important for me is uh, Aberdeen Angus and Galloways.
Yeah. Yeah.
I'm expert for genetic, for uh, bloodlines, for Australian and Canadian and United States bloodlines.
Yeah.
And I found uh, the right program to get a feminine female and masculine uh, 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 father line.
Line. Yeah.
And when you look all the time to muscles, you lose milk.
Mm-hmm.
And when you all the time looks in a feminine type, you have more milk.
Yeah.
And if you have more milk, you get more problems.
Okay.
You must find the balance between milk and beef and really uh, Type for the area where you are live.
Yeah.
The most important in all of the beef, uh, business and cow-calf production is you need an absolute perfect fertility cow.
Okay.
This is the most important because the cow must pay the bill from you. We look the hoof, we look the, uh, temperament, we look in the in the D N A inside.
Yeah.
We look, she has enough milk, she has enough marbling, enough tenderness. Interval from the calving time is sixty-five days. In two thousand twenty-five, we started only with two times.
Yeah. Before forty-five days.
In forty-five days, we put the bull out of the herd and we need ninety-five percent uh, calf inside.
I know. Yeah.
We selected with two hundred days, we look how many milk is in the cow.
Mm-hmm.
If you have too much milk, this is not the perfect cow for, for, for beef.
Mm-hmm. Yeah. For beef. Yeah.
Uh, you need, uh, maybe three thousand kilo milk is okay. If you have not so much milk, the calf started earlier to eat for yourself.
Yeah. Eat. Yeah. Okay.
If you produce beef, don't look how many meat is on the bone.
Okay.
Forget it.
Yeah.
What quality is on the bone?
Yeah. Okay.
It is a good marbling.
Marbling, yeah.
It is enough fat.
But yeah.
It is good tasty.
Yeah.
It is absolute tenderness.
Yeah.
It is, it has the beef a flavor.
Mm.
Yum, yum, yum. This is really important.
<laughs> From from the pasture.
We look for a cow. They have a medium weight and a really good calf by side.
Yeah.
Okay? And so we said, when the calf is two hundred fifty days old,
Yeah.
they must have minimum fifty percent from the live weight from the cow.
Okay.
Okay?
Yeah.
Body condition and the udder quality and the hoof and temperament and length and deep and muscles, she must have in every sequence, she must have plus or double plus.
Yeah. Yeah.
Absolute perfect cow.